Wszędzie tam, gdzie istniał przemysł, myślę, że no, będę jak mówił o krakowskiej perspektywie, bo jest mi ona i znana, i bliższa, ale myślę też o paru nawet tutaj śląskich miastach, których sytuację znam. Wszędzie, gdzie był e, tak zwany stary przemysł, e, no, zostają w sytuacji przemian, transformacji, no, bardzo często tereny, które są albo zdegradowane, albo porzucone. I właściwie trzeba powiedzieć, że europejskie środki na taką rewitalizację terenów poprzemysłowych, one już były na poziomie nawet przedakcesyjnym, były w tej perspektywie finansowej, no i będą w tej, która się zaczyna teraz. Więc to jest kwestia jakby sztuki też lokalnych i regionalnych samorządów co do tego, żeby po te środki sięgać, bowiem jest to po pierwsze poważne, <clears throat> poważne wyzwanie, jeżeli chodzi o stronę finansową. Natomiast jest dużo, powiedziałbym, łatwiejszym problemem, jeżeli chodzi o społeczny klimat wokół tego typu działań. Po pierwsze, jeżeli się takie ogromne tereny jak chociażby no, Nowej Huty, tego samego kombinatu, e, uwalnia na przykład sześćdziesiąt hektarów w jednej działce, jest taka działka z, ze złomu, starych azbestowych i żelbetowych budynków i tak dalej, no to tego typu działania z całą pewnością mają taką społeczną akceptację.
Ale re, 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 pan mówi o rewitalizacji czy reindustrializacji?
Nie, nie, ja, no, żeby, żeby cokolwiek nowego tam postawić, trzeba usunąć to, co, to, co było stare. Mówię o tym takim etapie przygotowawczym. I to są grunty, które są fantastycznie, po pierwsze, uzbrojone, jeżeli chodzi o dostęp do łączności i do, do mediów. Mówię o, tutaj o, o Krakowie i o Hucie, a równocześnie jest no, fantastyczny społeczny klimat ku temu, żeby tam powstało coś nowego, coś przyjaznego środowisku i żeby były odtwarzane miejsca pracy, ale no nie te, które kiedyś tam się odbywały przy wielkich piecach, prawda, czy, czy stalowni, czy też aglomerowni, koksowni i tak dalej. Więc mamy po pierwsze właśnie możliwość z punktu widzenia samorządu odzyskania nowego, uzyskania nowego płatnika podatków od nieruchomości. Miejsca pracy generują dochody z podatku P I T i C I T, a równocześnie no, poprawia się klimat społeczny w, w tą stronę, że no, ludzie nie rozglądają się za tym, gdzie by tu pojechać i jak przeżyć, tylko cieszą się, że możemy w tym miejscu, gdzie kiedyś no, wyglądało to jak pobojowisko, przyjechać do firmy, która po pierwsze ma dzisiaj bardzo ładną architekturę już tą przemysłową, jeśli mówimy o tak halach, budynkach i, i tak dalej. No a po drugie są to miejsca, które już wymagają ludzi no, przynajmniej z średnim technicznym wykształceniem, jak również i oczywiście, czyli mówimy o niebieskich i białych kołnierzykach, mówiąc krótko, jeżeli chodzi o przemysł.
I ja uważam, że jest to działalność niezwykle cenna i sensowna, bowiem jest też taki w Polsce dzisiaj trend, że się zachwycamy tym, że mamy bardzo dobrze rozwinięty sektor usług I T i B P O, no tylko że nikt o tym nie wie i nie, znaczy nie wie, stara się nie myśleć, bo się dzisiaj cieszy sukcesem, że jedną decyzją korporacji można to przenieść tysiąc kilometrów dalej, całą tą usługę, no tam, gdzie będzie taniej. To zresztą tutaj dzisiaj na tej konferencji padła ta informacja o krotności wzrostu zarobków w Chinach. Ja zresztą miałem taką możliwość kiedyś dwa lata temu rozmawiać z wiceprzewodniczącym Zgromadzenia Ludowego Chińskiej Republiki Ludowej, który mi ku mojemu zaskoczeniu informował, że Chińczycy przenoszą sporą część tej takiej trudnej produkcji na Sri Lankę i w ogóle do sąsiednich krajów, ponieważ już się Chińczykowi, który coś umie, nie chce po prostu pracować za małe pieniądze, a te sześćset milionów, które nic nie umie, no to się do tego nie nadaje. Więc mamy tutaj przy tych naszych zachwytach nad, nad sektorem usług no, tego typu zagrożenie, więc dlatego inwestycje w takie reindustrializowane obszary są celowe, sensowne, bo można to sprowadzić do bardzo krótkiego oświadczenia. Ja kiedyś miałem taką, jako burmistrz, <clears throat> opozycję, w której zarzucano mi, że sprzedaję ojczystą ziemię Coca-Coli. No i na argument taki, że fabryki nie zabiorą na plecy, jej stąd nie wyniosą, oni już nie mieli kontrargumentów. W związku z tym, jeżeli coś się buduje i się tworzy miejsca pracy tego typu, zainwestowane, to to, to jest po prostu w miarę trwałe i stabilne i pewne, że może już nie wnuki, ale jeszcze my i ewentualnie nasze dzieci tam będą mogły pracować. Więc to jest naprawdę ważna i fajna inicjatywa. Każda konferencja, jeżeli się uważnie na niej, tak powiem, siedzi i nie robi czego innego, czegoś uczy. Ja sporo takich danych statystycznych, które tu dzisiaj w tej pierwszego panelu padły, sobie zapamiętam. Jak również zapamiętam to, że może nie zawsze warto dyskusję w tak bardzo szerokim wachlarzu prowadzić, bo ona wtedy utrudnia percepcję słuchaczom, co mieliśmy pod koniec tego do tego jakiś tam mały dowód. Więc ja myślę, że uczyć się tego, o czym się tutaj mówi i co świetnie pan prezes Donocik podkreślił, no zanim będzie za późno, rozmawiać w mieście, w którym się dobrze dzieje, o tym, co będzie, kiedy no, skończą się zasoby, na których to dobre dzianie się jest oparte, prawda? Czyli mówimy o tym węglu koksującym. Więc powiedziałbym tak, że wartością dla mnie taką, która tutaj chyba będzie mi najbardziej towarzyszyć, jest to, że mamy taką próbę postawy, czy prezentowania aktywnej postawy Mądry Polak przed szkodą. To znaczy ja myślę tak, że jeśli patrzymy na to, co się dzieje w Skawinie, co się dzieje w Chrzanowie, myślę o Valeo, to co się dzieje w Niepołomicach, w tej strefie przemysłowej, gdzie jest bardzo silnie zróżnicowane są branże. To nie jest tylko motoryzacja, to są, to są jednak bardzo takie, powiedziałbym, szerokie spektrum usług i produkcji, a szczególnie produkcji, to myślę, że to jest, powiedziałbym, daje lepszą gwarancję odporności na koniunktury i dekoniunktury. Zresztą to też powstaje pytanie, co znaczy, co my dzisiaj rozumiemy przez przemysł, bo o ciężkim już właściwie chyba mówić i o surowcowym w Małopolsce nie ma, nie ma co, chyba z wyjątkiem miejsc wydobywania żwiru z dorzecza Wisły, prawda? I tego, tego, czyli kruszywa budowlanego, innych właściwie wydobywczych soli się już nie wydobywa, więc właściwie nie ma, nie ma, nie ma tego typu ani wyzwań, ani, ani problemów. Myślę, że naszym problemem jest znajdywanie miejsc pracy w produkcji, ale dla ludzi, którzy no, kończą studia w Krakowie, bo jak się chwalimy Małopolską dwustu dwudziestoma tysiącami studentów, to trzeba również powiedzieć, że w takim razie, jeżeli jedna piąta z nich co roku kończy pracę, no to sobie można policzyć, że to jest ponad czterdzieści tysięcy ludzi, a w Krakowie rocznie, jeżeli powstaje dwa tysiące nowych miejsc pracy, to jest fajnie. Więc powstaje pytanie, gdzie jedzie i co robi te pozostałe trzydzieści osiem tysięcy. I to jest wyzwanie tak naprawdę.